Bardzo serdecznie witam Cię kolejnego dnia Adwentu. Dzisiaj chciałbym zatrzymać się przy Maryi. Mamy dzisiaj uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Posłuchajmy słów dzisiaj z Księgi Rodzaju. Gdy Adam spożył z drzewa, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem Twój głos w ogrodzie. Przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Kiedyś w jednej z konferencji usłyszałem, że Adam z Ewą schowali się w krzakach przed Bogiem. Żadnych krzaków tutaj nie ma. Czytamy tu, że Bóg przechadzał się pośród drzew ogrodu. To drzewa znajduje się w tym obrazie, który pokazuje nam Biblia. Więc Adam z Ewą gdzieś się chowają za drzewami przed Bogiem, mając poczucie winy, poczucie braku bezpieczeństwa po tym, jak zerwali więź ufności. Czemu to jest tak ważne? Dlatego, że gdy czytamy te słowa dzisiaj w kontekście Maryi, która jest niepokalanie poczęta, to my ją właśnie chcemy zobaczyć jako kobietę, która się nie chowa, która jest pod drzewem krzyża, na którym wisi jej syn. Pod tym drzewem ona jest cała odsłonięta w całym swym zaufaniu. Dlatego potrzebujemy razem z nią wyjść za naszych różnych drzew, gdzie się chowamy przed Bogiem, i stanąć pod tym jednym drzewem, gdzie możemy dostąpić odkupienia, oczyszczenia, przywrócenia do życia. Pomódlmy się. Ojcze Niebieski, proszę Cię, otwórz moje oczy. Proszę Cię, zdejmij to wszystko, co mi przysłania Ciebie. Spraw, żebym w sytuacji, w której jestem, zobaczył, że jesteś przy mnie, że czuwasz, że walczysz, że robisz wszystko, żeby mi pomóc. Otwórz mi oczy. Amen.
Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na dzisiaj. To może dzisiaj miej w świadomości to, że gdy pójdziesz na Eucharystię, czy gdy będziesz się modlił, czy będziesz czytał Słowo Boże, to Maryja będzie z Tobą. Dzisiaj proszę Was o modlitwę za siebie i za kleryków Łomżyńskiego Seminarium. Dzisiaj prowadzę dla nich dzień skupienia. I modlitwa nam wszystkim jest dzisiaj bardzo potrzebna i się przyda. Dobrego dnia. Szczęść Boże.